Cześć wszystkim, moi drodzy! Nadawanie paczek przez paczkomaty staje się coraz bardziej popularne. Ten trend osiąga, w zasadzie pikuje i w Polsce, i w Europie. Tylko jest jedno pytanie. Czy kurierzy odbierający paczki są uczciwi, tak jak kurierzy z Poczty Polskiej? Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to zobaczcie sobie w karcie powyżej, a my dzisiaj sprawdzimy paczkomaty. Nadam 5 kopert z różnymi, różnymi banknotami. I takimi jako bonus. I takimi, to już wszyscy dobrze znamy, ale też mam przygotowane bardzo dziwne zagranicy. Kuwejt, Malezja, ciekawi? No to zaczynamy. Do pierwszej koperty zatem powędruje, zaraz zobaczycie ile jedyneczka jest zaznaczona, no to zapraszam, wkładam. 20, 40, 60 zł oficjalnie pakujemy do środka, zaklejamy, jedynka była pokazana, bęk, bęk, nie da się już otworzyć, no to automatycznie zapisujemy. Czyli 1, 3 razy 20 złotych, to w efekcie daje 60 złotych.
Pitagoras. Ale widać, że tam jest kasa.
<laughs> Jest, tak, tak, tak. Widać, ale widać, że są trzy banknoty. 1, 2, 3. Numer 2. Tutaj mamy przygotowaną dwójeczkę. Co powędruje do dwójeczki? Idziemy na razie starym trybem, czyli do dwójki walniemy 5 dyszek z Kazimierzem Wielkim. Ładujemy do środka. Zatem bęk. Tu zaklejamy, cyk, proszę bardzo, i zapisujemy dwójeczka i to jest raz 50, daje, no dziwne, 50. Super, trójka, wyższa, to są całki, tu trzeba scałkować.
No wyższa matematyka.
<laughs> Ewidentnie, no ewidentnie widać, że 5 dych jest w środku, szczególnie tutaj po prawej stronie. Koperta numer 3. Zaznaczona i tutaj trafiają, moi drodzy, bardzo międzynarodowe banknoty. Mamy na przykład 5 dinarów kuwejckich. Mamy 2 reale brazylijskie. Mamy, co to jest? 1 ringgit malezyjski i na samym końcu 20 nowych szekli, czyli waluta w Izraelu. Oficjalnie 3. Proszę bardzo, no to zaklejamy. 4 obce banknoty. To będzie coś fantastycznego, bo jak ktoś zobaczy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 banknotów po 200 zł? Czyli 2000 zł w kopercie? Nikt nie wie, gdzie idzie. Nikt nie wie, jak idzie. My wiemy, nie? Wkładamy 2000 zł zabawkowych. Ale jednak. Czwóreczka, dwie paczki, bęk.
Cudownie, oficjalnie. No, kształtem przypominają, nie ma co ukrywać, banknociki, czyli pieniądze. 2000 złotych.
Zabawka.
Aha. Zabawa. Tutaj również zapakujemy pieniądze zabawkowe. W kwocie już policzymy, żeby było wszystko jasne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 banknotów zabawkowych po 100 zł w efekcie daje dwa koła. Tylko że nie zapakujemy ich tak, ani też nawet tak, żeby jeszcze bardziej ukryć, tylko zapakujemy tak, żeby inny kształt miało i przypominało złożone pieniądze. Dobra, no to możemy tak zrobić. Byk, zamykam od razu. Bęk i mamy. I tak wygląda w środku. No plik złożony. No nie ma co ukrywać. 5 kopert już jest gotowych do wysyłki bez jednej ważnej rzeczy, a mianowicie trzeba je jakoś oznaczyć, zaadresować. Dobra, kończę wypisywanie. 5 kopert przygotowanych. Paczki nadaje Henryk Potocki dla pani Heleny Potockiej. Mogą podejrzewać, że małżeństwo zgrywa się. Mogą podejrzewać, że bracia i siostry. Mogą podejrzewać, że siostra i ksiądz. Nieważne. Jedziemy z wysyłką.
Zbieżność imion, nazwisk przypadkowa.
Jak najbardziej. W11 Wydział Śledczy. Wysyłamy. Paczki, moi drodzy, wysyłane są z Wrocławia do Poznania, zatem odległość nie będzie aż tak mała. Jedziemy do pierwszego i zaraz zobaczymy. Nadaj paczkę, nadaję wygodnie wprost z tego paczkomatu. Oj. Aha, ale blikiem mogę zapłacić, dobra. No gabaryt A zdecydowanie, no bo to nie jest nic większego. Regulamin ok, polityka prywatności, numery telefonów, dobra, to poczekajcie. Może być ten, Aleje Solidarności, 48, zatwierdzam. Do kogo? Idę dalej. O, jest. Pyk. No i git. Idziemy dalej. No to krótkie podsumowanie wysyłki poprzez paczkomat. Szybko, to jest fajne, bo, czyli niekiedy szybko, bo 300 sekund, a 80 sekund to są duże różnice. Jeżeli by zostały wymienione te systemy na nowsze, byłoby to o wiele, o wiele lepsze. Nie jest źle, ale tak jak mówię, mogłoby być lepiej. Co jest najważniejsze w tym filmie? Czy dojdzie przesyłka i czy dojdzie w nienaruszonym stanie? To jest absolutnie clue tego filmu. Paczkomaty mogłyby być nowsze, ale też nie ma żadnej tragedii. Dobrze, to jutro albo pojutrze będziemy mierzyli czas, pójdziemy z kamerą, rzecz jasna, żeby zobaczyć, czy wszystko jest na tip-top. Dziękuję, do następnego.
Dobra, moi drodzy, pierwsza paczka, w zasadzie paczkomat przede mną, odbieramy. Trzy paczki odebrane, żeby nie było. Wszystko jest, jeszcze dwa przed nami, trochę w innej lokalizacji, bo teraz jesteśmy na poznańskich Winogradach, dla tych, którzy chcieliby wiedzieć, gdzie to jest, a teraz zmierzamy na Nowe Miasto i tam dwa paczkomaty. Zaraz jestem. No to liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystkie koperty doszły. Już jest jakiś, a nawet nie jakiś, a duży plus. To teraz sprawdźmy, czy zgadza się zawartość. Nie wiem, która jest która, dlatego będziemy otwierali po kolei i zobaczymy, na który numer trafimy. Na początku ta, to jest jakimś dużym nominałem. Co jest w środku? Otwarte. No to teraz zawartość. Aha, czyli mamy wszystko i to jest koperta numer 5. Jak sami widzicie, czyli tutaj powinno się znajdować 20 banknotów po 100 zł. No to patrzymy. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Szkoda, że nie ma więcej.
No i szkoda, że to nie są prawdziwe. Ale to dobrze świadczy, ewidentnie nic nie zostało naruszone, nawet konstrukcja samego listu. No i co mamy? Trójka. Oj, to będą te obce banknoty. Chyba też wszystko jest. Poczekajcie, od razu sobie zobaczymy. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. I zgadza się. Cztery obce banknoty, zatem odznaczamy trójkę, że przyszła prawidłowo. A moi drodzy, jeżeli chcecie więcej filmów z obcymi banknotami, no to dajcie znać w komentarzu. Taka wchodzi jako trzecia. Co to będzie? Jeszcze nie wiem, ale zaraz. No. I cóż mamy? A, to jest ten duży plik. Zobaczcie sami, nic nie ma w środku. Numer 4. To tutaj powinno być 10 razy 200. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. Zgadza się! Ale nawet wiecie co, moi drodzy? Wydaje mi się, że nawet po samym tym, jak wyglądają listy, widać ewidentnie, że nic nie zostało naruszone, ale trzeba to sprawdzić oficjalnie na kamerze, by móc wydać wynik. To teraz czwórka No i co tutaj mamy? Czy jest, czy nie ma? Tak wygląda gotówka. Jest to koperta numer 1, żeby nie było. I w jedynce powinno być 60 zł. 20, 40, 60. Zgadza się.
Do tatusia.
Do tatusia. No to zostaje nam ostatnia. I tu powinien być jeden banknot 50-złotowy. No, mamy czy nie mamy? Mamy. A to jest dwójka. 5 kopert wysłałem, tak jak widzieliście, 5 kopert do mnie wróciło. O zawartości nie warto mówić, bo zarówno przy Poczcie Polskiej, jak i przy InPoście zawartość jest identycznie ta sama. Jakie są plusy jednego, jakie są plusy drugiego? No to skupmy się na tym, bo ten materiał dotyczył bardziej InPostu, aniżeli Poczty Polskiej. Tutaj przede wszystkim jest czas. Możemy wysłać paczkę w każdej chwili, kiedy chcemy, w każdej chwili możemy paczkę odebrać, natomiast musimy się zmieścić w 48 godzinach. Kiedy nas nie ma w domu albo mamy pilny wyjazd, niestety pojawia się problem, bo listonosz pewnie wrzuciłby ten list do skrzynki i mógłby na nas czekać. Tu takiej możliwości nie ma, ale z drugiej strony mamy gwarancję, że paczka, list w InPoście dojdzie maksymalnie na drugi dzień. W Poczcie Polskiej na priorytety musiałem niestety czekać chyba najdłużej 6 czy 7 dni, więc są plusy i są minusy. Cena 3 zł około za list na Poczcie Polskiej. Tutaj musimy zapłacić za najmniejszy gabaryt mniej więcej 12 zł, więc jak sami widzicie, sami możemy zdecydować, czym chcemy wysłać. Aczkolwiek o jedno, mam wrażenie, nie musimy się troszczyć, czy przesyłki dojdą w tym samym stanie, w którym je wysłaliśmy. Dobrze, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kolejny mit, jakby nie było, delikatnie obalony. Jeżeli nie zgadzacie się, to napiszcie w sekcji komentarzy, wpadajcie na Instagrama po kolejne ankiety do kolejnych filmów, a my widzimy się standardowo w następnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Mity obalone. Chcesz wiedzieć, co następnego zostanie obalonego, albo sprawdzonego, albo zanegowanego? Zasubskrybuj. Nie bój się. Tutaj na górze. Później filmy w międzyczasie. Tu i tu. Do następnego. Pa!